Izolacje natryskowe w Aleksandrowie Łódzkim. Jeśli szukasz skutecznego sposobu na ulepszenie swojego domu w odpowiednie ocieplenie, powinieneś rozważyć instalację izolacji natryskowej. Ten rodzaj ocieplenia jest bezpieczny dla ludzi i środowiska. Materiał zapewnia wyjątkową ochronę przed utratą energii, a jednocześnie pozwala utrzymać niski poziom emisji dwutlenku węgla. Ocieplenie poddasza w Aleksandrowie Łódzkim. Purillo Izolacje natryskowe wykorzystuje izolację z pianki poliuretanowej, która spełnia cały szereg zastosowań w budownictwie energooszczędnym, niezbędnym do polepszenia właściwości odpowiednich parametrów cieplnych. Jest to ciecz dwóch komponentów, A oraz B, która pod wpływem odpowiedniej jakości reaktora pianotwórczego podaje na wąż podgrzane składniki. Odpowiednio miesza je i dozuje w pistolecie. Poddaje je procesowi tworzenia piany poliuretanowej o odpowiedniej gęstości i strukturze. Materiał ten jeszcze w postaci cieczy natryskiwany jest na daną powierzchnię, penetruje ją wypełniając wszystkie szczeliny i luki, gdzie w procesie chemicznym powstaje piana o odpowiednich parametrach termoizolacyjnych i wygłuszających. Izolacja termiczna pianą w Aleksandrowie Łódzkim. Produkt izolacyjny z pianki natryskowej pomaga również kontrolować kondensację wilgoci, a ponieważ nie kurczy się ani nie osiada, ma wydłużoną żywotność materiału i skutecznie może ograniczać ucieczki ciepła z Twojego domu. Jest samogasnący, zawiera wiele uniepalniaczy i znacznie obniża koszty ogrzewania i chłodzenia, a jego waga nie obciąża konstrukcji. Wiadomo również, że izolacja z pianki poliuretanowej, dzięki świetności uszczelnienia przegrody dachowej, poprawia jakość powietrza w pomieszczeniu, zmniejszając w ten sposób prawdopodobieństwo alergii. Izolacje poddasza pianą w Aleksandrowie Łódzkim. Inną zaletą systemu poliuretanowego jest to, że może on uczynić Twój dom lub budynek bardziej higienicznymi. Gruba bariera zapobiega przedostawaniu się owadów i innych szkodników do środka. Jeśli w przeszłości występowały problemy z kontrolą szkodników, izolacja z pianki natryskowej może być Twoim nowym eksterminatorem. Pianka ma również doskonałe właściwości pochłaniania dźwięku, a to za sprawą unikalnej budowy strukturalnej. Co najważniejsze, pianka poliuretanowa jest wielkim sprzymierzeńcem gospodarki i środowiska naturalnego, ponieważ redukuje zużycie dwutlenku węgla do atmosfery. Dzięki takim rozwiązaniom skutecznie możemy zadbać o nasze środowisko i dać przyszłym pokoleniom sprawiedliwy start w życie.